Hej, to Aitra. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w dwunastej lekcji S Q L-a. Dzisiejszy temat to złączenia zwrotne. Za pomocą złączenia zwrotnego możemy łączyć tabelę z nią samą. Czasami okazuje się, że potrzebujemy tabelę, w której ta tabela ma kolumny, które odwołują się do tej samej tabeli. Tak? Czyli jakaś kolumna, jedna bądź więcej, odwołuje się do innej kolumny, która znajduje się w tej samej tabeli. Dobrym przykładem takiej tabeli jest tabela zawierająca, zawierająca informacje o pracownikach. Czyli z jednej strony mamy jakichś pracowników, z drugiej strony możemy w tej samej tabeli, e, dołożyć kolumnę informującą o tym, kto jest przełożonym danego pracownika. Oczywiście przełożony jest również pracownikiem, więc widzimy, że tak, tutaj jest null, czyli zakładamy, że Anna Nowak nie ma przełożonego, tak? Czyli najprawdopodobniej jest jakimś kierownikiem lub kimś, kto już nie odpowiada przed nikim w danej firmie, tak? Potem mamy, że Jan Kowalski i jego przełożonym jest osoba, y, o I D jeden i tak samo Aleks Y, tak? Również ma przełożonego o I D jeden, czyli przełożonym tych dwóch osób jest właśnie Anna Nowak. Z kolei Alicja i Joanna, e, tak, mają przełożonego o I D dwa, czyli przełożonym Alicji i Joanny jest Jan. Więc widzimy, że <clears throat> ta tabela odwołuje się do siebie samej, tak? T I D, tak? Kolumna I D przełożony odwołuje się tak naprawdę do kolumny I D pracownik i dzięki temu możemy sprawdzić, kto jest czyim przełożonym. I teraz <clears throat> nasza tabela pracownicy z naszej bazy danych. Jak zobaczymy, mamy tabelę pracownicy i jak zobaczymy, co jest w tej tabeli, to zobaczymy, że nasza tabela mm, nie jest przygotowana pod tego typu zadanie, tak? Bo mamy co prawda pracowników, mamy ich imiona, nazwiska, stanowiska, jakieś tam daty, telefony i dane, ale nie mamy informacji w tej tabeli na temat, kto jest czyim przełożonym, więc żeby móc omówić złączenie, e, zwrotne, będziemy musieli najpierw tą tabelę rozbudować, tak?
I to jest właśnie nasze zadanie. Poproszono nas, aby tabela pracownicy, tak, została rozszerzona o kolumnę I D przełożony. I w tej kolumnie ma zostać wpisane I D pracownika, który jest przełożonym akurat danego pracownika. Przy czym różni pracownicy mogą mieć różnych przełożonych. Tak? Czyli nie, nie, nie musi być tak, że jeden pracownik jest przełożonym wszystkich. Tak? No, w zależności od hierarchii różne osoby mogą podlegać pod innego przełożonego. Więc musimy to najpierw zrobić. Więc wykonajmy polecenie. W pierwszej kolejności dodamy kolumnę I D przełożony do tabeli pracownicy i chcemy, aby tak w tej kolumnie typ danych to był int. Następnie dodamy klucz obcy. Tak, w taki sposób, że kolumna I D przełożony zostanie połączona z kolumną I D pracownik, oczywiście z tej samej tabeli. Następnie musimy zaktualizować dane. I teraz kierownik biblioteki nie ma przełożonego. Przełożonym starszego bibliotekarza jest właśnie kierownik biblioteki, a starszy bibliotekarz będzie przełożonym osób na stanowisku bibliotekarza i młodszego bibliotekarza. Tak? Czyli tutaj mamy zawarte informacje, kto jest czyim przełożonym. Następnie mamy wyświetlić zawartość nowej tabeli pracownicy i wyświetlić tylko część tabeli, mianowicie samo I D pracownik, imię, nazwisko i I D przełożony. Więc teraz musimy sobie troszeczkę rzeczy przypomnieć, bo musimy najpierw zrobić polecenia, w których dodamy nową kolumnę do naszej tabeli. Żeby dodawać nową kolumnę do naszej tabeli, musimy użyć polecenia alter table. Tak? Potem jest nazwa tabeli, pracownicy, potem operacja, którą chcemy zrobić, czyli add column, czyli dodajemy kolumnę, potem jest nazwa kolumny, czyli I D przełożony, potem jest typ danych w tej kolumnie, czyli int i potem byłoby atrybuty. Atrybutów żadnych tutaj nie mamy, więc zostaje sam int. I po wykonaniu tego zostanie dodana nowa kolumna. Będę to monitorować cały czas, wyświetlając, co się dzieje. Tak, widzicie, że została dodana nowa kolumna, ale oczywiście w tej kolumnie nie ma jeszcze żadnych danych, więc wszędzie jest null. Teraz <clears throat> muszę dodać klucz, klucz obcy. Klucz obcy dodajemy po to, żeby zabezpieczyć się przed wpisywaniem danych, których nie ma, nie ma w tabeli, do której powinniśmy się odwoływać, więc warto tego klucza obcego używać. <clears throat> Tak, alter table, nazwa tablicy pracownicy i teraz tutaj dodajemy, tak, to powoduje dodanie klucza obcego. Tu podajecie kolumnę, tak, który ma, w której ma być klucz obcy, a następnie podajecie do czego, z czym to jest powiązane, tak, czyli nasza kolumna I D przełożony ma zostać powiązana z kolumną I D pracownik z tabeli pracownicy, tak?
Widzimy, że polecenie zostało wykonane poprawnie i został dodany klucz obcy. Teraz musimy dodać dane, tak? Ponieważ tabela już istnieje, więc musimy zaktualizować istniejące dane, tak? Zrobimy to w dwóch krokach. Update pracownicy, czyli aktualizujemy tabelę pracownicy. Mamy ustawiać I D przełożony ma być równy trzy, gdzie I D pracownik jest równy jeden lub I D pracownik jest równy dwa, tak? Więc to wykonamy. Zobaczmy, co się zmieniło. Tak, widzicie, że tutaj się pojawiło I D trzy, tak? Czyli widzimy, że młodszy bibliotekarz i bibliotekarz mają przełożonego, który ma I D trzy, a I D trzy ma Dominika, będąca starszym bibliotekarzem, tak? Czyli widzimy, że starszy bibliotekarz jest przełożonym tych dwóch osób. Zostało nam jeszcze dodanie przełożonego dla starszego bibliotekarza. Zrobimy to w podobny sposób. Ja tutaj jako where użyłam I D, bo mogłam. Moglibyście również użyć stanowiska, tak? To nie ma znaczenia. Grunt, żeby poprawne dane zostały wpisane we właściwych polach. I teraz powinnam mieć już komplet informacji potrzebnych o naszych pracownikach. Tak, widzicie, że mamy wszystko. Kierownik biblioteki nie ma przełożonego. Przełożonym starszego bibliotekarza jest pracownik o I D cztery, czyli kierownik biblioteki. Z kolei przełożonym zarówno młodszego bibliotekarza, jak i bibliotekarza jest osoba o I D trzy, czyli osoba będąca starszym bibliotekarzem. Czyli wszystko jest tak, jak zaplanowaliśmy. I teraz ostatnia część. Nie potrzebujemy w tej części adresów, telefonów, więc wyświetlmy tylko informacje podstawowe. Tak, czyli wyświetlmy I D pracownika, imię, nazwisko i kim jest przełożony. No i teraz, jak to wcześniej bywa, nie chcemy widzieć I D przełożony, chcemy widzieć imię i nazwisko osoby, która jest przełożonym. Oczywiście w takiej malutkiej tabelce sprawdzenie, kto jest pod trójką, kto jest pod czwórką, nie stanowi żadnego problemu, ale jakby tych pracowników było czterystu, no to szukanie osoby o stanowisku sto pięćdziesiąt siedem, tak, o I D sto pięćdziesiąt siedem byłoby dosyć upierdliwe. Więc <clears throat> żeby pozbyć się tego I D przełożonego i zobaczyć imię i nazwisko osoby, która jest tym przełożonym, musimy dokonać złączenia zwrotnego. I to, co jest bardzo fajne, to złączenie zwrotne to tak naprawdę wykonujecie złączenie wewnętrzne inner join albo zewnętrzne left join. Jedyna różnica polega na tym, że łączycie tabelę z nią samą. Zaraz na przykładzie zobaczycie, jak to działa. Ok, to jest to, co mieliśmy do tej pory, czyli stworzyliśmy nową kolumnę, która zawiera informację o tym, kto jest przełożonym. Teraz poproszono nas, aby przygotować zestawienie pracowników, imię i nazwisko oraz ich przełożonych, żeby również było wi- widziane imię i nazwisko, a nie I D. Więc w tym celu musimy przygotować złączenie zwrotne tabeli pracownicy z nią samą. Więc to zróbmy. Najpierw polecenie przekleję, a potem Wam wytłumaczę, co dokładnie jest robione. Ok, zobaczcie. Select, czyli pobieramy pracownicy imię i teraz zobaczmy, co to jest pracownicy. Pracownicy to jest alias tabeli pracownicy, tak? Czyli pracownicy imię, pracownicy nazwisko, pracownicy stanowisko. I teraz łączę to z tabelą pracownicy, tak? To jest właśnie złączenie zwrotne. Ale jeśli chodzi mi o tutaj, tą część nazywam przełożeni, czyli będzie wzięte przełożeni imię i przełożeni nazwisko, gdzie przełożeni odnosi się również do tabeli pracownicy. To może być troszeczkę mylące, ale musicie pamiętać, że dokonujecie łączenia tabeli z nią samą, tak? Więc, yy, że, więc do pola imię i nazwisko raz będziecie się odnosić w kontekście imienia pracownika, a raz będziecie się odnosić w, imię, w kontekście przełożonego, tak? Więc dlatego musicie rozróżnić kontekst, tak? Czy chodzi Wam o imię pracownika, czy chodzi Wam o imię przełożonego. Czyli widzimy, że łączymy tabelę pracownicy z nią samą, tak? Czyli wykonujemy inner join również z tabelą pracownicy. I teraz tutaj musicie uważać, bo tutaj się można łatwo pomylić. I teraz tak, on, pracownicy I D przełożony, tak? Musi się pokryć z przełożenie, przełożeni I D pracownik. Bo w tym momencie to jest warunek łączący, łączący tak, warunek, który, na którym jest dokonywane to złączenie wewnętrzne. I teraz, jak to sobie wywołamy, to zobaczcie, że zapytanie mi się udało. Jednak mogę się przyczepić do jego rezultatu, bo zobaczcie, że tu mam imię i tu mam nazwisko, potem mam stanowisko, potem mam imię i potem mam nazwisko. I to może być troszeczkę nie, nieczytelne, tak? No bo żeby wiedzieć, czy, czy to imię to jest imię pracownika, czy, przełożonego, albo muszę spojrzeć na dane i zauważyć, że o, po tej stronie mi się ktoś powtórzył, więc najprawdopodobniej po tej stronie mam przełożonych, co w wielkiej, w wielkiej tabeli mogło być niewygodne, albo patrzeć na to, jak zostało wykonane zapytanie. I wtedy wiem, że pierwsze trzy pola dotyczyły pracowników, ostatnie dwa dotyczyły przełożonych. Jednak nie chcemy zostawiać y, miejsca na domysły. Chcemy, aby było jasno widoczne, które imię to jest imię pracownika, a które imię to jest, a które nazwisko to jest nazwisko pracownika, a które przełożonego. W związku z tym możemy zrobić coś takiego, że nadamy aliasy na nagłówki wyświetlanych kolumn, czyli zmienimy nagłówki tych kolumn. W związku z tym będzie wtedy jasno widoczne, kto jest kim. I żeby to zrobić, to musicie troszeczkę to pozmieniać. Mianowicie w tym miejscu muszę dodać słowo as i jaki nagłówek ma być widoczny. I sobie weźmiemy, że tu ma być imię pracownika. Dobra. Teraz tutaj musimy nadać alias na wyświetlany nagłówek kolumny i tutaj damy nazwisko pracownika. Ok, stanowisko może zostać. Możecie też zmienić i wyświetlić stanowisko pracownika. I to samo robimy z przełożonymi. Tutaj chcę nadać alias, który będzie imię przełożonego, a tutaj, nie w tym miejscu, w tym, nazwisko przełożonego. I reszta pozostaje bez zmian. Tutaj po prostu dodałam aliasy na wyświetlane nagłówki kolumn. Sam, samo wnętrze tabeli pozostanie takie same, tylko zobaczcie, że zmieniły mi się te nagłówki tutaj. I teraz już jest wszystko całkowicie jasne. Tak, widzę imię, że to jest imię pracownika, to jest nazwisko pracownika, to stanowisko jest stanowiskiem, które zajmuje pracownik, o którym w tym momencie rozmawiamy, a kolejne dwie rzeczy dotyczą przełożonego. I wtedy jest to wszystko bardzo jasne i bardzo czytelne i informacje są wszystkie zawarte w nagłówkach i nie musimy się niczego domyślać. Więc taka opcja wygląda dużo lepiej. Zostaje zauważyć ostatnią rzecz. Ponieważ dokonałam złączenia wewnętrznego, w związku z tym w tej tabelce wynikowej ja nie mam informacji o osobie, która nie ma przełożonego, czyli nie mam informacji o kierowniku.
I oczywiście chcielibyśmy w tej tabelce również widzieć kierownika. W związku z tym zamiast złączenia wewnętrznego użyjmy złączenia zewnętrznego, tak? Czyli weźmy left join. I teraz jak ja to wywołam, to brakujący kierownik mi się znajdzie. Tak? Oczywiście kierownik nie ma przełożonego, więc zarówno imię, jak i nazwisko będą miały w kolumnach, które zawierają informację o przełożonym, będą miały wartość null. I w tym momencie mam informację o wszystkich pracownikach i ich przełożonych. Więc jak widzicie, to jest bardzo fajne, ponieważ jeśli macie tabelę, w której jakieś kolumny czy kolumna odwołuje się do innej kolumny w tej samej tabeli, bez problemu możecie dokonać złączenia zarówno wewnętrznego, jak i zewnętrznego tabeli z nią samą. Po prostu używacie odpowiednio inner joina albo left joina. Jak widzicie, nie ma żadnego problemu, bo wykorzystując aliasy na nagłówki nazw kolumn i wykorzystując aliasy na nazwy tabel, bez problemu jesteście w stanie poprawnie i w sposób elegancki takie złączenie wykonać. Więc jeśli zakumaliście, o co chodzi w złączeniach wewnętrznych, zewnętrznych, to złączenie zwrotne jest tylko takim dodatkiem ciekawym, tak, <clears throat> ponieważ łączycie, macie jedną tabelę i łączycie tabelę z nią samą. Na dzisiaj to będzie wszystko. Dzisiejszy temacik był bardzo króciutki. Jeśli macie jakieś uwagi bądź pytania, zostawiajcie je proszę w komentarzu pod tym materiałem. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał, wciśnijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z materiałami, jakie dodaję na moim kanale. A tak życzę Wam już miłego dnia i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!